Choroba i śmierć osoby nam bliskiej sprawia, że świat wywraca nam się do góry nogami. Mimo wszystko, nam dorosłym jest trochę lepiej niż dzieciom. Dzieci nie rozumieją całego faktu śmierci i choroby, natomiast go odczuwają. Możemy mieć mylne wrażenie, że one nic nie rozumieją i właściwie nie powinniśmy ich angażować w cały proces pogrzebu czy w opiece nad osobą terminalną. A jak to wygląda w rzeczywistości? Przyjrzyjmy się etapom rozwoju dziecka i rozumieniu ich, takiej świadomości, czym jest dla nich śmierć. Dla dzieci do trzeciego roku życia śmierć jest właściwie totalną abstrakcją. Odejście osoby bliskiej, patrz tutaj, mamy lub taty, jest aktem porzucenia. Nie rozumie samego faktu, że ktoś umarł. Bardziej chodzi o takie fizyczne przywiązanie rodzica, jego fizyczną obecność. Stąd śmierć dla dziecka do trzeciego roku życia to jest porzucenie. Stąd jest płacz, ale nie płacz w rozumieniu emocjonalnym, tylko bardziej braku fizycznej obecności. Dzieci od trzeciego do piątego roku życia charakteryzuje myślenie życzeniowe. One chcą i to ma być już i teraz. Czyli mama ma wyzdrowieć i to już. Babcia ma się obudzić. Nie rozumieją jeszcze tego aspektu, można powiedzieć, takiego terminalnego, końcowego, że nie da się wyzdrowieć przy chorobie terminalnej i nie da się babci wskrzesić. Stąd oczekują cały czas, by coś się naprawiło. Oglądając bajki, mają takie wrażenie, że przecież skoro Goofy spadł z któregoś piętra, to on wstaje i idzie. Więc kiedy babcia wyzdrowieje? Kiedy babcia się obudzi? To jest takie typowe myślenie życzeniowe. Nie rozumieją jeszcze tego faktu terminalnego, ostatecznego śmierci. Ciekawym momentem na obserwację własnych dzieci to czas pomiędzy ich szóstym a ósmym rokiem życia. Często dzieci personifikują ją. Często my dorośli także personifikujemy śmierć. Mówimy, babcia odeszła, śmierć po nią przyszła, bądź śmierć ją zabrała. Czyli sami utwierdzamy dzieci w tym, że śmierć to postać. Ciekawe jest to, że dzieci kompletnie nie boją się śmierci, wręcz są jej ciekawe.
I dlatego też nie boją się podejść do trumny i zobaczyć nieboszczyka, a nawet go dotknąć. Nie, tutaj mogę powiedzieć, że różnie, nie wiem jak wy odbieracie, ale nie zabraniajcie dziecku pożegnać się z osobą bliską, która jest w trumnie. Nie będzie miała z tego powodu koszmarów. Dzieci pomiędzy dziewiątym a dwunastym rokiem życia rozumieją już znaczenie śmierci jako ostateczność. To jest także ten moment, kiedy dzieci rozumieją, że nie umierają tylko osoby starsze, ale też i osoby młodsze. Nastolatkowie. Młodzież rozumie, że śmierć jest ostatecznością. Ze względu na fakt, że przechodzą przez okres dojrzewania, mogą bardzo różnie reagować, co może budzić waszą dezaprobatę, co nie znaczy, że wewnętrznie nie przeżywają śmierci osoby bliskiej. Mogą zamknąć się w pokoju, mogą nie chcieć uczestniczyć w czasie organizacji pogrzebu, bądź zachowywać się według naszej opinii dosyć dziwnie i nietypowo. Natomiast to jest ich sposób na przeżywanie żałoby. Moi drodzy, nie ma jednego i takiego samego sposobu reagowania na śmierć albo chorobę osoby bliskiej. Ze śmiercią ludzie i dzieci mimo wszystko lepiej się układają, jeżeli osoba dosyć długo choruje. Z tego względu, że mogą przygotować się na tą śmierć. Natomiast kiedy pojawia się ona znienacka, wówczas dzieci mogą reagować z dwóch poziomów. Z poziomu fizycznego mogą mieć częste bóle głowy, bóle brzucha, problemy z jedzeniem, kompulsywne jedzenie bądź w ogóle nie będą miały ochoty na jedzenie. Mogą mieć problemy z zasypianiem bądź moczeniem się w nocy. A ze strony psychicznej mogą, mogą się zupełnie wycofać, będą chciały siedzieć w pokoju, nie rozmawiając z nikim, bądź zaczną zachowywać się agresywnie. Może narastać w nich strach, który przerodzi się w lęk o tą osobę, która z nimi została. Mogą mieć potrzebę spania z kimś blisko, kiedy co noc będą do was przychodzić do pokoju. Będą bały się zostawać same w domu i nie chcieć, będą mogą także reagować płaczem na oglądane reklamy, gdzie pokazywane są pełne rodziny. Warto przyjrzeć się swojemu dziecku właśnie w tym okresie. Jak reagować? Pierwsza rozmowa. Jak najszybciej porozmawiaj ze swoim dzieckiem. Usiądź.
I bądźcie w tym momencie sami w najbliższym otoczeniu, czyli drugich dzie- drugiego dziecka, bądź osoby, która jest bliska temu dziecku. Powiedz konkretnie, co się wydarzyło. Płacz, jeżeli jest to potrzebne. Jeżeli ty zablokujesz w sobie płacz, dziecko także zablokuje ten płacz w sobie. Pozwól dziecku organizować pożegnanie swojej osoby bliskiej. Bardzo często pomijamy to. Załatwiamy wszystko sami. Natomiast dołączenie dziecka do całego procesu pożegnania, wybór wieńca, wybór trumny, miejsce, gdzie ma się odbyć ostatnie pożegnanie, spowoduje, że dziecko będzie częścią tego procesu. Nie będzie zaskoczone przyjściem na pożegnanie do kościoła czy w inne miejsce. Pozwólmy dzieciom także uczestniczyć na tym etapie. Może będzie chciało zrobić laurkę, która przyozdobi wieniec dla bliskiej osoby. Znajdźcie przestrzeń na emocje. Kiedy dziecko po raz pierwszy uczestniczyć będzie w pogrzebie, może, może go wręcz przerosnąć fakt, że widok tylu osób płaczących. Dobrze jest dziecko do tego przygotować, powiedzieć, co się wydarzy, jak wygląda taki pogrzeb. I jeżeli sami mamy problem z zabezpieczeniem własnych emocji, wówczas dobrze jest zaprosić osobę bliską, czy to babcię, czy dziadka, żeby na jakiś czas pobył z wami w domu. Błędnym pomysłem jest oddawanie, w cudzysłowie oczywiście, dziecka do rodziny. Dla niego to będzie podwójna strata, bo nie dość, że straci osobę bliską, to jeszcze straci możliwość bycia we własnym domu w tym czasie. To jest czas bardzo wielkiej intymności dla was. Stąd pozwólcie sobie na płacz, pozwólcie sobie na bliskość, ale też i powoli zarządzajcie tym, co się w waszym domu dzieje. To, co najbardziej pomaga w tym czasie, to rutyna. Po pogrzebie zadbajcie o to, żeby wasze dni wróciły do pewnych rutynowych y, działań. Jest ona, jest ona bardzo potrzebna naszym dzieciom, bo daje im poczucie bezpieczeństwa. Pamiętajcie też, by od razu nie likwidować pamiątek po osobie bliskiej. To nie jest tak, że zaraz po pogrzebie wszystko pochowacie. Pozwólcie sobie stopniowo oswajać się z brakiem tej osoby i z bliskością chociażby jej ulubionych przedmiotów. Nie da się powrócić do przeszłości. Stąd zadbajcie o teraźniejszość. Po śmierci bliskiej osoby nie ma co zadawać sobie pytania, co by było gdyby. To już jest przeszłość, do niej nie da się wrócić. To, z czym przychodzi Wam się mierzyć, to jest teraźniejszość, więc na nowo ją zacznijcie układać z dzieckiem.
Dzieci uczą się poprzez modelowanie, stąd bądź dla dziecka wzorem. Nawet jeżeli nie masz ochoty i chciałbyś czy chciałabyś ten czas spędzić w łóżku, nie goląc się, chodząc w piżamie i właściwie nie czesząc włosów ani nie robiąc makijażu, to pamiętajcie, że tym samym ciągniecie za sobą dziecko. Albo wręcz wasze dziecko zacznie przejmować rolę dorosłego w domu. A to nie o to chodzi. Zacznijcie na nowo tworzyć waszą wspólną rzeczywistość. To jest bardzo potrzebne i tobie jako dorosłemu, i dziecku. Moi drodzy, temat jak pomóc i wesprzeć dziecko w trakcie odejścia śmierci osoby bliskiej jest tak obszerny, że nie sposób jest tego ująć w czasie tak krótkiego filmu. Polecam Wam, byście zajrzeli na mój blog, gdzie znajdziecie zdecydowanie więcej informacji i propozycji wsparcia Waszego dziecka. Dodatkowo polecam trzy książki dla najmłodszych dzieci: Gęś, Śmierć i Tulipan. Fantastyczna książka, która właściwie do przeczytania w, pięciu, w ciągu pięciu minut pokazuje dziecku odejście, jak radzić sobie ze śmiercią. Druga książka dla dzieci nieco starszych to Oskar i Pani Róża. Fantastyczna propozycja, notabene jest lekturą dla uczniów klas siódmych. I ostatnia książka, Tam, gdzie spadają anioły. Bardzo ciekawa propozycja dla nastolatków. Jeżeli zainteresowały Was treści, które Wam proponuję, polecam Wam, byście odwiedzili moją stronę anna wojtczak kropka p l, a także subskrybowali mój kanał. Polecam Wam serdecznie. Anna Wojtczak.